Ale bije. Ale wali, czuję jak zęby jej chodzą. Ryba! <laughs> I to duża, to nie jest mała ryba. To jest potężna ryba. Jest, ale banie wypuściła. Ło! Jezus Maria.
Łoje. Ja pierdzielę.
Witajcie mordeczki, dzisiejszy dzień zaczynamy bardzo wcześnie, bo ponieważ wczoraj ryba wychodziła do późnych godzin wieczornych. Największą rybę mieliśmy już w pełnych ciemnościach, która nam się spięła. Dzisiaj ostatni dzień, ostatnia szansa na dużą rybę. <laughs> Dlaczego zawsze tak jest? No ale nie byłoby tych emocji, jakby było połapane grubych ryb pierwszego dnia. Także mordki, czekam już tylko na Mareczka, odpalamy łajbę, jako pierwsi dzisiaj wypływamy. Musimy się walnąć, przypilnujemy zupełnie inne miejsca, walczymy o dużą rybę dzisiaj. Lecimy! To nie walczy.
A my chwilą walczę, teraz nie walczę. To nie ryba.
Co to k***a jest ty? No ale żeby taki opór stawiało? To musiałbyś kurwa złapać tego.
Za bok. Nie, no to w ogóle nie jest ryba.
No nie no, ale to ci się nic... To co to jest? Kupę siana musiałbyś złapać jakiegoś. To może waga ciężka po prostu, słuchaj. I dopiero przy powierzchni ożyje. No ale żeby tak holować, to co to, ile to musiałoby być siana, kurde. Ale ile ty to ciągniesz, człowieku?
O, jest, żyje, żyje, ryba.
Ryba! <laughs> I to duża, to nie jest mała ryba. Dawaj ją tutaj.
Może podbierak trzeba.
Dobra.
Jedę zrobić.
To jest potężna ryba. Jest, ale banie wypuściła. Ło!
Nie no, maluch.
Podhaczona jest.
Maluch co to jest? No to jest maluch.
Może być koło metra, dawaj ją.
Nie no, co?
Wypuściła banie. No nie. Podhaczona ryba. Decyzja jednak zapada, żeby podebrać rybę ręką, tak? Czy jest w obrębie paszczy? Poczekaj, pokażmy, gdzie ona jest. Jest,
O, zobacz, to się stąd idzie tak naprawdę, widzisz?
jest na, na łączeniu skrzela z tym i nie wiadomo, czy ta ryba jest zaliczona, czy nie. Tak naprawdę, bo jest w obrębie...
No.
O jest. W obrębie... W obrębie skrzeli jest, tak? Zapięta. No, no nie wiem, mamy kolejną sytuację tutaj, jak w zeszłym roku też była sytuacja, że nie wiedzieliśmy, czy rybę można uznać, czy nie.
Po co tak się rzuca?
Także w tej...
O, niech ocenią w komentarzach, tak?
Ocencie w komentarzach, czy rybę możemy uznać. No niestety, to nie jest metr.
Weź.
Cofnij jeszcze, cofnij, dobra, jest. dziewięćdziesiąt trzy, a jeden, tak?
Jeden.
dziewięćdziesiąt jeden centymetrów. Brawo, Marku, piąteczka.
Super, w końcu przełamanie.
Jest! Morale <laughs> trochę się zwiększyły, no. Super.
Dobra, to teraz czas naprawdę.
Teraz czas na prawdziwe brania ponadmetrowych ryb, no.
Lecimy, mordo, jeszcze raz, żółw teraz.
Rybka zawsze cieszy. O ja.
Ojej. To nie powinno się wydarzyć.
O ja.
Pięknie. Dawaj, tu ją zaciąg ją tutaj do mnie. O, pięknie. Byle nie do podbieraka. Nie. Bye, bye.
Bye, bye, baby.
Na percza, dzisiaj jest twój dzień, Marku.
<laughs> Druga ryba, yeah.
W końcu się odpaliłeś. Piątka, lecimy dalej.
Lecimy.
Powiększę. Mamy dzisiaj ciężki start dzisiejszego dnia. Zaczęliśmy zupełnie w innym miejscu, licząc na to, że tam są duże ryby. Jednak byliśmy totalnie bez kontaktu. Marek miał jednego strzał, strzała w River Roacha. No i po paru godzinach porannych wróciliśmy w miejsce, gdzie mieliśmy wcześniej ryby. Tylko że nie duże ryby. I co się okazało tutaj? Nasz kumpel Robert z Uznam Fishing Teamu tutaj złapał cztery metrówki dzisiaj. No po prostu na naszych oczach to się działo. <laughs> Wszystko. Także jesteśmy w szoku. Dopiero teraz dochodzimy do siebie po tej akcji. Zaczynamy łowić ryby, gdzieś tam dopasować się do łowiska, ponieważ wszystko się zmieniło. Zobaczcie, pierwszego dnia łowiliśmy na małe przynęty. Nam wychodziły, prowadzone blisko łodzi. Drugiego dnia było przetasowanie, nic się nie działo. Wczoraj ryby były wszędzie, na płyciźnie, w toni, przy glebie, różne przynęty. Na dzisiaj tylko duża guma, prowadzona bardzo, bardzo wysokimi podbiciami, prowadzona też szybki, szybka, szybko płynąca łódka, ponieważ pływaliśmy wcześniej o wiele wolniej. Także dużo się zmienia. Na pewno byłoby łatwiej, gdyby było brakujące ogniwo naszego teamu tutaj, czyli Dzikus, który tutaj zawsze z nami przyjeżdżał. No i Michał, kuzyn, z którym on zawsze tutaj pływał. sto piętnaście centymetrów. Czyli dwa wariaty, których nie ma teraz już wśród wędkarskiej braci. Nie wiadomo czemu opuścili ją. Możliwe, że z dwóch różnych powodów. W każdym bądź razie, jak się było na dwie łodzie, to moglibyśmy zrobić my sprawdzić jedno, oni by przyjechali tu na pewniaka i wtedy jest kontakt. Bach, bach, a tak to podejmuje się po prostu czasami decyzje, które nie są trafne. No niestety tak dzisiaj podjęliśmy decyzję, ale nie poddajemy się, walczymy. No i cały czas mamy nadzieję, że za rok jak tu przyjedziemy, to w takim składzie jak rok temu, czyli że, że był i Michał, i był i Kamil. Miejmy nadzieję, że oni jeszcze tutaj wrócą do nas. No. A my, że dzisiaj jeszcze złapiemy dużą rybę.
O! O!
Dla kogo dedykujesz? Dla dzikusa czy dla kuzyna tą rybę?
Dla wszystkich, którzy są skrzywdzeni przez kobiety. O!
O jest!
Jezus Maria!
Ja pierdzielę! Ponad sto dziesięć kolejna.
Dla Dzikusa i Michałka, kuzyna.
No dzisiaj to, co pokazał pan profesor, bo takim mianem go nazwałem, pan profesor Robert, jeden z współwłaścicieli Uznam Fishing Teamu, no pokazał po prostu, zniszczył nasze psychiki. Przypłynęliśmy bez ryb, a chłopak na naszych oczach wyciąga cztery metróweczki, także no wielkie sto dziesięć, sto trzynaście, to nie są zwykłe metróweczki, jakieś małe metróweczki, to były prawdziwe, sowite metrówki, sto trzynaście, sto dziesięć, później tam sto dwa, sto jeden, no ale każda to byliśmy zniszczeni.
sto dziesięć i sto trzynaście trzeba do...
Na szczęście jakieś pojedyncze rybki nam wyjechały, także trochę morale się podbudowały. No co jeszcze bardzo mi się podobało tutaj, jak żeśmy obławiali nasze miejsca. W którymś momencie nie wiadomo skąd przepływa łódka, bardzo szybko. Chłopaki zwolnili na naszej wysokości, widać nas poznali i tylko słyszę takie, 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 takie krzyki z ich strony. Wolność dla dzikusa! Wolność dla dzikusa! Ja byłem po prostu w szoku, mówię, Jezus, co ten Kamil zrobił? Co on traci? Dlaczego go tu z nami nie ma? Także apelacje kolejne do Kamila. Kamil, wracaj do nas, pogadaj jeszcze z Michałem Kuzynem, bo jego też nie ma, a też powinien tutaj z nami być, także pogadajcie i za rok do nas wracajcie.
Marko, ale może możliwe, że oni tutaj ostatni raz pływali razem, może doszli do jakichś dziwnych przemyśleń wspólnych.
Tak, tutaj żeśmy mieli przemyślenia oczywiście też z Michałem, że, że, że oni razem pływali na tym pontonie rok temu przez cały wyjazd i pomyśleliśmy, że oni może się dogadali, że może jednak zamiast siedzieć na tym pontonie, to lepiej siedzieć w domu z żoną, tak?
Co innego.
Czy albo pójść w melanż, no bo teraz słyszeliśmy, że Michał Kuzyn podobno jest w pracy, a później w melanżu.
Albo pójść w melanż. W uderzeniu tak zwanym nazwijmy to.
Tak, praca, melanż, praca, melanż. Kamil nie melanżuje, także no po prostu jakieś takie złe, złe wyciągnęli wnioski po, po, po zeszłorocznym pływaniu. Także apelujemy, wnioskujcie inaczej i wracajcie na łowienie ryb, bo to jest wasza najlepsza, najlepszy czas do, najlepsza sytuacja do spędzenia czasu.
Panowie, wszędzie dobrze, ale na wodzie najlepiej. Nawet jak nie biorą. Czekamy tu na was. Ale wali, czuję jak zęby jej chodzą.
O, jaki kloc!
Ech.
Meterek. No może dziewięćdziesiąt, ale gruby.
O, zobacz na co. Zmieniłem.
O,
<laughs> Mówię, dość tych dużych przynęt. W coś małego musi przyładować.
i od razu.
I na blinga zmieniłem. Ła, dawaj ją do miary od razu.
No jest.
dziewięćdziesiąt. Ca- cały czas nie możemy tych dziewięćdziesięciu dwóch przekroczyć.
dziewięćdziesiąt dwa. dziewięćdziesiąt dwa centymetry.
Co jest, powiedz mi, panie Marku?
dziewięćdziesiąt dwa.
Co jest? Chodź. O, jeden haczyk. Mała przynętka. No i do wody rybko. Teraz parę słów o zestawach, jakich tutaj używamy. Ten trolling, który tutaj uskuteczniamy, jest to trolling bardzo techniczny. Dużo pracuje się tutaj wędką, czuje się kontakt. Chodzi o to, żeby plecionka na zestawie tym była dość cienka, tym, który trzyma się w łapie, żeby przynęta szybko schodziła do dna, nie wymagała też jakichś dużych ciężarów, bo im cięższa główka jigowa, tym później bardziej boli ręka, bo to jest cały dzień ciągłej pracy, tu się pracuje silnikiem, kołowrotkiem, także tu jest multiplikator no nieodzowny. My tutaj trolujemy na bardzo zmiennych głębokościach, łowimy od czterech metrów, nawet od trzech i pół do ośmiu i pół do dziewięciu metrów nawet. Dlatego i ta głębokość w ciągu jednego przepłynięcia się cały czas zmienia. Dlatego trzeba tutaj cały czas kombinować, wypuszczać, podwijać, aby być jak najbliżej ryby, tam gdzie ta ryba się gromadzi. Druga wędka, która jest, jest bardzo długa, bo ma trzy i pół metra. Chodzi o to, żeby odstawiała zestaw jak na, najdalej od łodzi. Tym, tymi samymi tutaj wędkami, tymi dwoma przynętami nie konkurował o jedną rybę. Także to jest najdłuższa wędka, jaka jest dostępna w handlu, w castingu. To jest Svartzonker trzy i pół metra do stu pięćdziesięciu gram od Abu Garcia. Tu mam plecionkę zero osiemnaście albo zero szesnaście, nie pamiętam, a tam mam zero dwadzieścia pięć plecionkę, oczywiście wszystko Hype Tackle. Łowienie, które tu, jak mówiłem, jest bardzo techniczne. Łowiąc na takim zbiorniku jak Żarnowiec, no to porównując to do tego, no to jest przepaść ogromna, jeśli chodzi o technikę łowienia. Tam po prostu wystawia się planery, się pływa, reguluje się tylko prędkością i miejscami. A tutaj cały czas pracujemy zestawami, więc no planery na tą porę roku tutaj nie są dobre, ponieważ przy planerze podczas płynięcia nie jestem w stanie regulować głębokości, a tutaj no też to robię rzadko, ale jeżeli widzę, że napływam na coś, to nawet mogę o szybko podejść, dosłownie mam szybką bestię tutaj I troszeczkę podkręcić albo poluzować. Jakby był zaczepiony planer, to mimo że podkręcę czy poluzuję, to i tak zestaw nie zmieni e, prowadzenia te, tej e, głębokości. Także mówię, e, niektórzy mówią, że trolling to jest e, banalna rzecz, ale jak widzieliście na tym wyjeździe, trolling ma masę odmiany i żeby go pojąć, to potrzeba naprawdę lat. Troluje się na płytkiej wodzie, troluje się na wtoni, troluje się e, przy dnie. Technicznie, tak jak tu łowimy. Oczywiście można trollować, y, wypłynąć na jezioro, wypuścić wędki, siedzieć, palić petki, też się zdarzy, że trafi się ryba, ale to łowienie, które uskuteczniamy tutaj, to jest to łowienie bardzo techniczne i to łowisko, na którym mówimy Zalew Szczeciński, dlatego nie jest tak popularne, bo ludzie wiedzą, że tu jest ryba, my otwarcie mówimy, że jesteśmy na zalewie i to nie jest tak, że w tym miejscu, pokazywaliśmy wam, łowiliśmy na obszarze trzydziestu kilometrów różnych i wszędzie wychodziły nam tutaj ryby. Po prostu chodzi o to, że ludzie tu nie przyjeżdżają, jest nadal mało, że tak powiem, stosunkowo mało tych łódka, presja wędkarska jest mała, ponieważ zbiornik jest trudny technicznie i wiele osób, które tu przyjedzie, po prostu się e, zraża e, brakiem wyników. No, dzisiaj widzieliśmy, wystarczy mały szczególik, co pokazał nam kolega z Uznam Fishing Team, e, Robert Deja. Jeden szczegół robił inny. Tu pływało dzisiaj sześć łódek. I oprócz nas, bo my złapaliśmy cztery ryby, może jakaś jedna łódka miała jedną albo dwie ryby, no to Robert tutaj zmiażdżył system, zbił banie, wjeżdża sobie na łowisko jak do siebie i łowi sto trzynaście, sto dziesięć, sto dwa, sto jeden, osiemdziesiąt. Także małe szczegóły, a jaka różnica, więc proszę nie mówić, że trolling to jest metoda dla baranów, bo też wymaga kombinowania. I Marek nazwał tego człowieka profesorem Roberta Deje. I słuchajcie, coś w tym jest. Naprawdę gościu przez ostatnie lata zrobił niesamowity postęp, jest teraz przewodnikiem wędkarskim, więc jak ktoś chciałby się czegoś nauczyć od tego człowieka, na pewno warto, to zapraszam na Uznam Fishing Team. Pod filmem też będzie telefon do tego człowieka, można się na wyprawę wędkarską z nim umówić i podszkolić co nieco z takich chociażby rzeczy, jakie my tutaj robimy.
Ale mało.
Jak to mała? Nie, nie świruj.
Maluszek.
No nie świruj, że mała, ty, mordo.
Mhm. Mało to mało powiedziane.
No nie świruj.
Masz.
O kurde, morda, nie jest, nie jest duża, no. Co ci będę gadał. Ale piękne kombinacje alpejskie.
Luzu dostała pięknie, ale tego nie wykorzystała.
Brawo, bra. Brawo. Czyli tutaj dzisiaj nie ma znaczenia. Duża przynęta, mała przynęta.
Ryba wyjęta. osiemdziesiąt trzy.
osiemdziesiąt trzy.
Buziak dla rybki, dedykacja dla dzieciaków. No i żeby to była e, motywacja poprzez motywację, poprzez motywowanie, motywacja poprzez motywowanie dla Dzikusa i Marcina kuzyna.
Poprzez motywowanie. Przez, przez nich nie łowi... Michała.
Mordeczki, to już koniec naszej wyprawy. Robimy ostatnie napłynięcie tutaj i spadamy na chatę. No co, można powiedzieć, że woda y, uczy, nauczyła nas w tym roku pokory tutaj. dziewięćdziesiąt siedem, ile?
dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt jeden.
Sporo osiemdziesiątek. No co, przynęta wyjazdu, Bling Shad. Na to było najwięcej tutaj ryb. Dzisiaj u mnie uratował honor, dziewięćdziesiąt, ile tam u mnie wjechało?
Dwa.
Dwa na to. Pierwszego dnia mnóstwo ryb na to. No mieliśmy to załamanie pogody, sztorm. No ale tak to jest, jak to się mówi, niecodziennie jest dwudziestego czwartego grudnia. Chcieliśmy wam pokazać dużą rybę, no i złowiłem Robert, może są Michole nagrane wszystko, także były pokazane nie u nas na łódce, bo tak to jest z dużymi rybami, że nie zawsze się je złowi.
Jest, jest nagrane, tak.
Tu decydują czasami e, szczegóły. Rok temu ładnie połapaliśmy. E, mieliśmy dzisiaj łódkę, jedną, którą znałem, na której łapałem tu przepiękne y, ryby. Jest to łódka Michała Kuzyna, którą sprzedał, już teraz jest w innych rękach. To cieszy, że ta łódka łowi, y, nie stoi w miejscu. No ale gdzie jest Michał? Gdzie jest dzikus? Cały czas to powtarzamy. Y, tych ryb, ta, że tak powiem, na tym wjeździe nie było aż tak dużo, więc mieliśmy czas na pewne przemyślenia tutaj z Markiem.
Tak, na temat tych chłopaczków naprawdę dużo było przemyśleń.
Cały czas oni przez cały wyjazd nam siedzieli w głowie.
Tak, każdego dnia była o nim jakiś temat, rozmowa, co się dzieje, tym bardziej jeszcze, że dzisiaj rano jak żeśmy płynęli, przepływająca łódka krzyczy do nas wolność dla dzikusa.
O tych gościach. Była łódka Michała Kuzyna.
To była na tej łódce?
To była tak, to jest była łódka, na której łowiłem tutaj piękne ryby.
A widzisz, to nawet łódka była Michała.
Piękne wspomnienia, wracałem wspomnieniami tutaj do tego. I tak może ten materiał zakończmy takim krótkim y, wspomnieniem sprzed lat. Takim mini memoriał dla Michała i dla Kamila. Mordeczki, trzymajcie się, dajcie suba dla tych dwóch mord, żeby te mordy wróciły w przyszłym roku i to były z nami. Łapka w górę dla nich. Trzymajcie się i do zobaczenia gdzieś nad wodą. Elo!
Heja!